Siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj tak przy załadunku obornika, ale nie o tym. Kilka słów wyjaśnienia co do wczorajszego filmu. Pod filmem dosyć mocno zawrzało. Z góry powiem tak, nie miałem tutaj na celu tym filmem jechać po ekologii oczywiście. Może nie tak to z moich ust zabrzmiało. Zbyt mało powiedziałem, żeby tą kwestię wyjaśnić. Film powstał powiedzmy no, w celach sprzedażowych opryskiwacza. No i z tą ekologią to był taki chwyt, żeby zaciekawić, no po prostu tak zwany clickbait, mówiąc takim językiem powiedzmy tych czasów. No i ogólnie tak. Oczywiście wiele osób tutaj uprawiających w swoich gospodarstwach rośliny ekologiczne się odezwało, że co ja mówię, że nie tak wygląda ekologia, że wrzuciłem wszystkich ekologów, no tak zwanych ekologów, gospodarstwa ekologiczne do jednego wora, czyli chwasty, syf, kiła i mogiła. Wcale tak nie jest, bo no przecież faktycznie ja też znam, wiem o tym, że jest wiele gospodarstw sensownie gospodarujących ekologicznie, na przykład taki kanał Ksawiery na gospodarstwie, czy gospodarstwo rolne Ożga, gospodarstwo warzywnicze Osik na Lubelszczyźnie. No i są to gospodarstwa, faktycznie wczoraj padły z moich słów, z moich ust słowa, że z gospodarstwa ekologicznego ciężko byłoby mi wyżyć, żebym nie wyżył. Podałem to, powiedzmy, no tak rzuciłem to na podstawie tej pszenicy, którą tam widzieliście na filmie. Też wiele osób się, że tak powiem, przyczepiło, że ta pszenica wygląda gorzej jak no, na kanale na Mazurach. I to pszenica, tak jak ja mówiłem na filmie, to była pszenica, która rośnie na najsłabszej części gospodarstwa. Później wam pokazałem, jak wygląda pszenica na dobrej ziemi, ale jakby nie o tym, tak? Bo faktycznie no nie mogę powiedzieć, że to jest pszenica ekologiczna, po prostu to była pszenica bez żadnych zabiegów, bez niczego. W gospodarstwie ekologicznym dopuszczone jest stosowanie niektórych nawozów, chociażby ASL-u, jakichś biologicznych środków ochrony roślin. No i może gdyby to było zrobione od A do Z, faktycznie to wyglądałoby inaczej. Nie użyłbym takich słów, jak użyłem. Jakby nie miałem tutaj na celu obrażenia nikogo, tylko po prostu nie popieram tak zwanej papraniny, bo można mieć ekologię z czystego niechlujstwa, jakieś właśnie zaniedbanie, a rośnie, bo rośnie, dopłaty przyjdą, zapłacą. Nie o coś takiego mi tutaj chodziło. Po prostu jeśli coś się robi dobrze, czy to będzie uprawa konwencjonalna, czy uprawa ekologiczna, to może być to uprawiane z powodzeniem. Tak też uważam. Wiadomo, że na uprawę ekologiczną nakład pracy, pracochłonności jest no pewnie ze 3 razy taki, tak? Bo zabiegów mechanicznego pielenia chociażby i tak dalej. Co też jeszcze dodam, uważam, że to jest takie moje zdanie, że w gospodarstwie ekologicznym gospodarstwo ekologiczne nie ma racji bytu, jeśli nie mamy dużej ilości zwierząt, tak żeby te nawozy, składniki dostarczać właśnie z obornika, który wyrzucamy aktualnie. No i tak, no, mogę powiedzieć tak, no, każdy niech robi to, co uważa za słuszne, ale niech robi to dobrze, no żeby dawać dobry przykład, tak? Czy to dobry przykład gospodarstwa w intensywnej produkcji, czy gospodarstwa ekologicznego, no bo mówię, taka papranina można się nazywać gospodarstwem ekologicznym, ale na polu, no jak to może być na polu? Jeśli się o to zadba, nawet w ekologii, no to faktycznie może i by się z tego utrzymał. Chociaż uważam, że im słabsza ziemia, tym mniej nadaje się do uprawy ekologicznej. Uważam, że z powodzeniem taką uprawę ekologiczną no można stosować na lepszych klasach gleb, załóżmy od czwartej w dobrej kulturze do jedynki, tak? No na piaseczkach, no to plonów nawet wiadomo, że to nakłady nie są większe, ale plonów się nie uchroni, no nie ma plonów, tak? Jeśli nawet w uprawie tradycyjnej, konwencjonalnej coś tam popryskamy niedużym nakładem, to jakiś plon zbieramy, ale w ekologii no to jakby no ciężko by było. Ogólnie tak, ten przykład z tą pszenicą, którą wczoraj jeszcze podałem, może nie był na miejscu, mówię, bo ona rosła sobie na piaseczku, no i nie była faktycznie prowadzona w ekologii. Jakby skupiłem się na tej sprzedaży opryskiwacza, też film nagrywałem na szybko. Nie chcę się tutaj tłumaczyć, bo widzę swój błąd, tak, widzę, że powinienem to bardziej wyjaśnić, co miałem tutaj na miejscu, także osoby, które posiadają gospodarstwo ekologiczne, zostały urażone. Przepraszam, ja, tak jak mówiłem osobiście, nikogo tutaj nie neguję, bo każdy ma prawo produkować tak jak chce. No i mówię, no i niektóre gospodarstwa ekologiczne świecą przykładem i to właśnie od nich powinniśmy się uczyć, jak tutaj podchodzić do produkcji żywności. No i to chyba tak na tyle, na szybko tutaj wyjaśniłem, co miałem na myśli. No mówię, przykład gospodarstwa z Mazur, które wczoraj podałem, no to nie jest, to po prostu Osoba, która nagrywa te filmy, no to striptease zły, uprawa bezorkowa zła, tylko pług i tak dalej. Takie błędne myślenie, chciałem do tego nawiązać. Miało być, powiedzmy, no może nie śmiesznie, ale no miało być tak, powiedzmy, żeby sprzeciwstawić się słowom padających chociażby w moją stronę, bo wiele razy gdzieś tam było na tym kanale mówione w moją stronę, czy w stronę chłopaków Kuli i innych tutaj, którzy prowadzą intensywną produkcję. No i też jeszcze kwestia, że przykład tego pana, on gospodaruje na kilkuset hektarach, tak? Mając kilkaset hektarów tej ekologii, wiadomo, że z tego hektara przychód no, będzie pewnie mniejszy jak z gospodarstwa produkującego intensywnie, ale liczba hektarów tutaj nabija pieniądze. W przypadku uprawy zbóż, czy no zbóż, tak, bo rzepak, no nie wiem, no nie widzę w rzepaku, w ekologii, gdzieś tam u nas mówię, jak zostanie kontrolka niedopryskana rzepaku, to rzepaku nie ma w ogóle. Rzepak jest dojrzały półtora miesiąca wcześniej, jak cała reszta i tam plonu nie ma, także nie widzę w ogóle, jakby to miało wyglądać. Uprawa rzepaku, są oczywiście też gospodarstwa warzywne, ale tam no to już typowo pielniki, jakieś chwastowniki, no i praca ręczna, tak, haczka, no i ręczna pielęgnacja, wyrywanie tych chwastów, co jest bardzo czasochłonne. No i co szanuję, tak, bo faktycznie też tutaj wiele osób wspomniało, że gospodarstwa ekologiczne również muszą spełniać normy porażenia chorobami, pewnie jeszcze bardziej restrykcyjnie, jak w przypadku gospodarstw produkujących no, konwencjonalnie, tak. To tak gwoli ścisłości, może jeszcze coś mi się przypomni, to kilka słów jeszcze tutaj dodam od siebie. Także nie bierzcie tego tutaj na powagę, tylko na luziku wszystko.